Co w tym tygodniu? No, zapraszam do oglądania. Witam wszystkich w czwarteczek. Co jest? Mgła! Jaka mgła? Oj, trzeba trochę poczekać. No witam wszystkich w czwarteczek. Jedziemy w traskę. To co zawsze. Przez BP Mazury, czyli nic nowego nie będzie. I tak, do BP Mazury 76 km. Będziemy na 12:10, jest teraz 10:58. Także myślę, że spoko. Mam taki chytry plan, żeby dzisiaj się załadować i dzisiaj się jeszcze zrzucić. Byłoby najwygodniej. Jak dobrze będziemy jechać, to się uda. Dzwoniłem tam na firmę do Borku Wielkopolskiego. Towar już mają gotowy, czyli pedałujemy, kręcimy kołami. Witam z BP. Jesteśmy potankowani. Cena bardzo fajna za Ultimate'a, przypomnę, dzisiaj czwarteczek. 5,23. No to już tą różnicę, że tak powiem, idzie odczuć. Z 6,19 na 5,23, no to
Skręć w prawo.
ile to będzie? 80 groszy, nie? No to już jest dużo. Już tak powiem, do pełna to tam 40 litrów, czyli mamy na jakiś tam obiadzik gratis, nie? Ale tragedia też na tym BP. Tragedia się stała. Nie mieli diabła. Nie ma diabła. Nie ma. Zepsuty ekspres i niestety diabła nie ma. Dobra, do załadunku mamy 45 km. Będziemy za 48 minut. Nie podejrzewam, żeby jakieś komplikacje były po drodze. Będziemy na 13:17, czyli będzie 13:20, 13:30 wyjedziemy. No nie wiem, czy się dzisiaj zrzucimy, czy jutro rano. Zobaczymy jak tam wyjdzie. Pogoda piękna dzisiaj. Normalnie słoneczko się tam przebija. Pewnie widzicie teraz, albo właśnie teraz nic nie widzicie. Nie wiem. Plus chyba 3 czy plus 4 stopnie. Tutaj przez szybę grzeje jak cza. Także zaczyna mi się podobać.
Po 400 metrach skręć w prawo.
O, mamy gdzieś skręcać. Ciągnie nas przez wichury jakieś. Katarzyna. Nie wiem, skręcać, nie skręcać.
A skręcę, nie będę kombinował, bo może jakiś tam wypadeczek jest albo coś i będę stał jak widły w gnoju tam dziś. Odzywam się zaraz przed załadunkiem. Będziemy dojeżdżać do firmy. To dam znać, że jestem. Myślę, że będzie wszystko sprawnie. 13:17. Wlatujemy właśnie do miejscowości Borek Wielkopolski. Do załadunku zostało nam 2,2 km. 4 minuty jechania. Także jesteśmy na miejscu. Wiem, że na mnie czekają. Powinno pójść sprawnie, jak zawsze. I wracamy. No i szybko, 13:40, wyjeżdżamy właśnie z Borka Wielkopolskiego. 121 km na firmę. Nie wiem, czy będzie zrzutka dzisiaj, czy jednak jutro będę ustalał. Tak sobie pomyślałem, że w sumie mi to jeden kij, ale że tak powiem, z akcentem na dzisiaj. <laughs> Dlaczego? No nie chcę trzymać tego towaru na samochodzie. No, wiadomo, lepiej niech stoi pusty niż z towarem, no bo to zawsze ktoś może pomyśleć, że ja tam wiozę jakieś skarby czy coś. A to, że tak powiem, zwykłemu człowiekowi do życia nie jest potrzebne, nie przyda się. Pogoda dalej ładna. Nic się w tej kwestii nie zmieniło. Co, wiosłujemy w stronę domu i tam się odzywam przed Namysłowem, dam wam znać, czy dzisiaj rozładunek, czy jutro. No i będzie fajrant. No i jesteśmy, do firmy zostało nam <clears throat> 7 km. Jest teraz godzina 15:55. Wiecie co, nie będę jechał dzisiaj tam na ten rozładunek. Wstanę jutro rano i tak jak zawsze, jak zwykle podlecę na 8 czy tam na wpół do ósmą. Zrzucą spokojnie, zrobią dokumenty i fajrant. No to co, no na dzisiaj wszystko. Tak powiem, nic nowego nie było w sumie. Jedziemy na firmę i już robimy dzisiaj wolne. To do następnego razu. Pamiętajcie, łapki w górę, suby. Niech się wieść niesie. I kręcimy kołami.